Zmiótł dziecko z pasów. Złamane kości, w tym kręgosłup, dwa miesiące w szpitalu i kilka operacji. To skutek potrącenia na przejściu. Za kierownicą siedział zawodowy żołnierz.
Kierowca w żadnym wypadku nie skontaktował się z nami, nie przeprosił.
Teraz sędzia uznała, że jedyna kara za połamanie kręgosłupa i wielu kości dziecka to grzywna. sześć tysięcy złotych pokrycie kosztów procesu i pięć tysięcy nawiązki dla poszkodowanej.
To jest niesprawiedliwe bardzo i e, nie powinno tak być, ale e, mam nadzieję, że to właśnie jakoś się rozwiąże i że dostanie większy wymiar kary.
Do tego wypadku doszło w Rzeszowie osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Nikt nie wziął pod uwagę, co przeżyła moja córka, co ją czeka tak naprawdę w przyszłości, no i jaką traumę tak naprawdę przeżyła cała nasza rodzina.
Każda ze stron może zgłosić sprzeciw co do decyzji sądu, co zrobiła zarówno prokuratura, jak i adwokat rodziny. Jednym z argumentów jest rozbieżność między nagraniem a notatką policyjną sporządzoną tuż po wypadku.
Sprawca zdarzenia przekazał informację, iż pokrzywdzona miała wtargnąć na jezdnię w miejscu niedozwolonym, praktycznie miała wbiec.
Dziewczynka do dziś potrzebuje rehabilitacji.